Ubezpieczenie na życie w UK Legal and General. Cześć, nazywam się Marcin Kowalik, Ty słuchasz podcastu ubezpieczeniapoludzku.pl. Dlaczego Polacy sięgają po ubezpieczenie na życie UK Legal and General? Odpowiedzi na to pytanie jest kilka, w tym odcinku podcastu staramy się je opisać. Ubezpieczenie na życie w UK jest coraz bardziej popularne wśród Polaków. Z tego odcinka podcastu dowiesz się, w jakim wieku są Polacy, którzy kupują ubezpieczenie na życie UK Legal and General, czy osoby kupujące ubezpieczenie od śmierci w Wielkiej Brytanii mają dzieci i w jakich miastach w UK najczęściej mieszkają Polacy kupujący polisę na życie. Jeżeli szukasz pomocy w wyborze ubezpieczenia na życie i mieszkasz w Wielkiej Brytanii, to wejdź na ubezpieczeniapoludzku.pl, wypełnij formularz kontaktowy i nasi zaprzyjaźnieni, sprawdzeni agenci się z Tobą skontaktują. No dobrze, ale skąd mamy informacje o tym, kto kupuje najczęściej ubezpieczenie na życie w Wielkiej Brytanii od ubezpieczyciela Legal and General? To dane zebrane od osób, które szukają u nas pomocy w wyborze ubezpieczenia na życie w UK. Nasi agenci wspierają Polaków szukających polisy na życie, mieszkając właśnie w Wielkiej Brytanii. Ile lat mają Polacy kupujący ubezpieczenie na życie UK od Legal and General? Polacy, którzy decydują się na zakup ubezpieczenia na życie w UK, są najczęściej w wieku od 36 do 45 lat. To 43% Polaków, którzy kupują ubezpieczenie na życie w Wielkiej Brytanii. Druga co do wielkości grupa rodaków decydujących się na polisę na życie to Polacy w wieku od 25 do 35 lat. To 24%. Polacy w wieku od 46 do 55 lat to grupa stanowiąca 17% Polaków kupujących ubezpieczenia na życie w UK. W wieku od 56 do 65 lat są Polacy będący w grupie o wielkości 7%. Z kolei Polacy powyżej 66 roku życia i do 24 lat to dwie grupy po 4%. Czy Polacy kupujący ubezpieczenie na życie w UK od Legal and General mają dzieci? Jednym z głównych powodów, dla których Polacy kupują polisy na życie, mieszkając i pracując w UK, jest fakt posiadania dzieci. Rodzice chcą bardzo często zadbać o przyszłość finansową swoich dzieci, również innych członków rodziny w przypadku jakiegoś smutnego scenariusza. To jest dobra, odpowiedzialna postawa. 80% Polaków kupujących ubezpieczenia na życie w UK to rodzice. Jeżeli szukasz więcej informacji na temat ubezpieczenia na życie w UK, to wejdź na ubezpieczeniapoludzku.pl.